Nadzwyczajna sesja, która odbyła się 14 kwietnia, miała dosyć uroczysty charakter w sytuacji, kiedy mamy żałobę narodową. W sposób oczywisty, myślę, zarówno radni, jak i moja osoba dostosowaliśmy się do tych klimatów. Jest deklaracja radnych i mój apel o to, żeby znaleźć wspólne porozumienie. Słyszymy to z ust polityków w całym kraju. Mam nadzieję, że w Mysłowicach uda nam się to zrealizować. Niemniej jednak sesję przełożono do najbliższej środy. We wtorek ma się odbyć wspólna Komisja Gospodarki i Finansów i te bieżące sprawy, które tak naprawdę musimy uzupełnić, to jest środki na oświetlenie, na oczyszczanie miasta, sprawy MZGK, czyli tych zadań komunalnych i wiele innych drobnych rzeczy, mam nadzieję, uda się załatwić i byłby to jakiś pierwszy krok do porozumienia i do porozmawiania o tym, jakie jeszcze należałoby podjąć działania, żeby uzdrowić sytuację w mieście, ale jak mówię, byłby to jakiś pierwszy sygnał dla Was, dla mieszkańców, że no istnieje możliwość porozumienia. Ja jestem niepoprawnym optymistą. Wyjeżdżam co prawda na tydzień na urlop, ale po tym tygodniu chciałbym przyjechać do takich Mysłowic, o jakich Państwo też marzycie, czyli te, w których nie ma kłótni, gdzie wyciągamy wnioski z na przykład takich narodowych tragedii o tym, że polityk, czy to jest prezydent, czy to jest radny, jest tak naprawdę przez chwilę. Dobrze, jak zostawi dobry ślad po swojej działalności, a gorzej, jak jego przedmiotem działania jest destabilizacja i psucie miasta. Mam nadzieję, że nam się uda dogadać. Mamy jeszcze prawie pół roku do wyborów i dobrze byłoby zawrzeć taki pakt o nieagresji, który te najważniejsze sprawy pozwoliłby rozwiązać ku zadowoleniu mieszkańców, a wybory to jest jakby osobna kwestia, czy ktoś będzie chciał kandydować, czy Państwo jeszcze będziecie mieć cierpliwość do tych, a nie innych osób, to już jest jakby odrębny temat. Ja jestem przekonany, że w środę mój zastępca, pani skarbnik, rada i wszyscy obecni na sesji, a też później Państwo będziecie mieć powód do zadowolenia.